Podobno da się już zagrać w nowy update Pet Simulator X. Sprawdźmy, czy to nie ściema. Odcineczek zobaczycie sobie u ActuallyNotNhat. Zapraszam serdecznie, link w opisie i w komentarzu i zobaczmy. Jest tu Roblox, trzeba wyszukać w przeglądarce Robloxa. Co to jest? Chillin. Co to jest? Chilling Club. O Boże, to źle wygląda. Okej, mamy Pet Simulator X, jest. 4.30, to jest update ostatni. I think I will play Hatch the... Okej, czyli on po prostu chce zagrać Huge Hacked Cata. Okej. Ładuje się do gry, dobra, i co teraz? Odbiera sobie te prezenty, no to okej, no to te nagrody rankingowe. Dobra, ale dalej to nie pokazane, jak jest nowy update. A, patrzcie, trzeba wpisać knock knock. I co się... Co to jest? FNAP? <clears throat> Co to? Five Nights at PSX. Co tu się dzieje? Najwidoczniej to była ściema, ja chcę pokazać wasze przecudne prace. Bardzo wam dziękuję, wbijajcie na Discorda, link w opisie i w komentarzu i użyjcie kodu BROTTV i dawajcie screeny z waszym kodem. Użyciem mojego kodu. Do zobaczenia.